Siemanko, to jest Meszek, a dzisiaj zagramy w Uboata. Wiecie, w poprzednim odcinku to topiliśmy już jeden ko koło, tak przymierzam się do następnego, w tej chwili każę znaczy to chwili odpocząć, nie wiem też dlaczego, ale tu się często lubi bagować. A też się nie zbagował. Nie wiem, mogę odpocząć. Nie wiem, czy to jest związane, czy to jest związane tą lornetką, czy czym. Ale wiemy, że oni tu się przemieszczają. Bo będziemy ich widzieć. Troszeczkę dupa.
Kurs setzen.
Jawohl.
No i tak też wykonać poboczny. No, widzę, że gra się łódka naprawiła, bo był śmiech systemem. To, co mi się podoba, to to, że wreszcie oni są bardziej inteligentniejsi. Te boty. No już jestem fajny, jest troszeczkę lepiej zbudowany, nie? No to ja jest często trudno pływać.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Zu Befehl.
Legen Sie den Kurs an.
Jawohl.
What the fuck? Co to kurde było?
Abfangkurs berechnen.
Jawohl.
Wytyfy? Nie wiem. Oh yeah, dude. Coś, coś dużego będzie. Jeżeli będzie to tankowy, to będzie bardzo fajna miniaturka.
Kurs auf diese Koordinaten. Alarm!
Dobra, jeden duży.
Feldstation!
Powiem pod kątem. Gdy płynąć pod kątem, to póki na, na nas nie wykryją.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
No, dopóki na nas nie, nie zaczną wykrywać. Mam, mam nadzieję, że nie, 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 nie będziemy mieć bugu ze synchronizacją tych okrętów.
Legen Sie den Kurs an.
Dopiero możemy walić dopiero, dopiero cztery, od czterech do pięciu kilometrów. Taki zasięg torped. Znaczy torpedy są uzbrojone, ale na razie... Na razie je, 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 za, za wcześnie nawalenie.
Torpedokurs berechnen.
Musimy przede wszystkim wyprzedzić. Ale tylko nie mam, nie mam sprężarki. pięć kilometrów dystansu. Dobra, nie, nadal płyniemy.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ale już z pełną prędkością, na pełnym speedzie.
Schneller, schneller!
I pod wodę. Nurkujemy.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Do momentu, kiedy on się zaczął schodzić do... Zobaczmy. Zobaczmy, w którym momencie on się baguje. Może, może, muszę to wiedzieć. Może, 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 może mu namiatka się baguje. Zobaczcie, zobaczcie pewien odcinek, gdzie... O! Widziałem buga. Tu się przez chwilę zbagował. To jest ułamek sekundy. O, nie włączyliśmy systemu kajpek. No, mój błąd. Mój karygodny błąd. Trzeba go włączyć. System kajpek trzeba włączyć. Zanim my się zdążymy. Dobra. Zanurzamy się powoli. Schodzimy w dół. Powoli schodzimy. I zeszliśmy. Jeden z naszych wchodzi w sterowanie, w sterownię.
Auf Seerohrtiefe.
I tak, i tak, i tak my, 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 my ich wykryjemy. Z kwestia czasu. Bo to będzie zawsze, żeby na... Silna zasada na Hunterze.
Torpedo ausrichten.
Okręt, żeby okręt zawsze był skierowany dziobem.
Kurs setzen.
Przodem do przeciwnika. Przodem, nie tyłem. Nie burtą, nie bokiem, a centralnie burtą.
Kurs an.
Idealnie, lepiej się nie dało. Wywalę lufówkę i piątkę.
Bewässern. Rohr vier. Bewässern.
Nie. To źle nam użyć.
Rohr eins. Bewässern. Rohr zwei.
Użyję dwóch tych bezdźwiękowych, czyli torped bez widocznego śladu.
Bewässern.
Tu mamy dwójkę, która jest bardzo słabym okręcikiem, więc tego użyję już smugi.
Rohr zwei fertig. Rohr eins bewässert.
Dlatego, bo, bo, bo mój jest bardzo mały.
Los!
Użyć tej drugiej torpedy, tej, tej bardziej przestarzałej.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel.
Nie zeszło.
dreißig Sekunden.
Wcale, że nie zeszło! Bitch.
zehn Sekunden bis Einschlag. Treffer.
Trafienie! Drugie trafienie. O, to by to, to, to ci idę na miniaturkę. Jak widzicie, w tej chwili oczywiście mam te trzy, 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 cztery, sześć, sześć. Tylko tego, kiedy przybliżam. Normalnie gra jest dobrze zoptymalizowana i mam ją w sześćdziesięciu klatkach normalnie, kiedy ją prowadził, to mam siedemdziesiąt ponad. O, nawet teraz mam siedemdziesiąt klatek. Mimo to, że ja... Ja klatka się tworzy zajebisty.
O, nie, tak jak mówiłem. On dostał jedną, tak widzicie, tu dostał jedną dziurę. Bo się to okręcił, a drugą na tyle. Nie ma szans. Ja, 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 ja mieszkam po morzu. E, więc powiem wam tyle, że ja po morzu inem, więc... Więc ja więcej wiem. Jak, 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 jak więcej okręt powinien... Jeżeli okręt do, do, dostanie w, w ciepłą w lufę i dużo powinien, że szybko zatonie i nie trzeba mu poprawiać. Oj, mały, o, właśnie widzicie małego glitcha. O, to zdarzane się, ten, ten, ten się zdarzył.
Treffer.
Dajmy kurs.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Żeby tylko zminimalnizować jak największe podobieństwo. O, on się spali!
Torpedokurs berechnen.
On się spali. Nie ma szans, że, że my oni opuszczają już go. Mhm. Okręt zatonął. Więc potem się się cieszymy, poza tym się nie zgliczowała. Więc... To jednak nie, nie, nie będzie takie łatwe, jak się wydaje. Ale to się zaraz okaże, czy na pewno. Zaraz się okaże, czy się uda. Zaraz się to okaże, czy ten... Ale widzicie, ten okręt już powoli... Ja was tym okrętem na chwilę zostawię. Na, na, na niego możecie popatrzeć, jak on tonie. Ja w tej chwili... Ja, ja w tej chwili ktoś do, do drzwi przy, przy, przyszedł, więc ja muszę na chwilę drzwi otworzyć.
No, no, no już jestem, mogliście też popatrzeć na ten okręt. Chwilę, jestem już kolejny. Spróbuję zmienić kurs, pod kątem popłynąć. A ty możesz już odpocząć, nie? To jest mikrofonu. Już tak, tak, tak mocno mi przy, przywaliliśmy, że to jest żart. Dobra, możemy już odpalić pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że to to nie zawiedzie. A jak zawiedzie, to, to, to jeszcze mamy jeszcze drugą torpedę, mogę odpalić jeszcze.
Rohr fünf bewässert.
Wywalamy tą drugą torpedę. Oczywiście to nie jest torpeda, to, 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 to jest ta druga bezsmugowa. No niestety.
Widocznie się stery, sterówki się zacięły od niej.
Rohr vier fertig.
Dobrze, to ciutko teraz odbić w lewo. I odpalić drugą. Którą już powinien dostać. Zobaczmy, gdzie mamy ślad. Zostań na mur beton. Nie, nie, nie chcę się zanurzać, bo gra bardzo nie, nie lubi jak się... Mamy coś takiego, mogę tego pokazać? Starałem się, że po prostu gra nie uleg... Żeby gra się nie, nie glitchowała. Jeżeli gra po prostu, no, bo ta gra ma... Jest robiona na silniku Unity i ona się robi... To jest bardzo prosty system graf graficzny, ale ten system graficzny bardzo lubi się, powiem to, wywalać do pulpitu. No i kolejny ładnie okręt poszedł na dno. Przepięknie! Najlepiej się kurde nie dało.
Herr Kaleu?
W tej chwili będzie ładować.
Jawohl.
O, mam już tu trzy torpedy, no to nieźle.
Bewegung, los, schneller!
Wynurzyć łódź podwodną.
Kapitän?
Odpoczynek.
Zu Befehl.
Odkręcić śluzy. W tej chwili nasza łódź się wynurza. Czekamy tylko na odpowiedni moment. Obsługa kierowcza nieaktywna, ale zaraz, zaraz będzie aktywna.
Ich halte es nicht mehr aus.
Dobra, mi, proszę mi to zabrać mi spod ryja. Obserwacja do góry, tick up. Wiadomo, się trochę zbaguje. Ale jeszcze jest tak zwany tryb ręczny. Co chodzi? Biorę taki tryb. Wpinam się do góry. Nie, nie to stanowisko. Chodziło mi o drabinę. Właśnie idź tutaj w górę. Mam nadzieję, że się potem nie zrobi tych to, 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 to w taki sposób, że jaki jest z jego, z jego oczu. O, i, i trochę mi zwariował. I gotowe. I ja... Takim sposobem, te, te, takim sposobem też możecie bardzo fajnie odbagować grę. Jeszcze, jeszcze mam fajnie postać zbaguje.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
To powiem chyba tędy, potem tędy i chyba pójdziemy sobie tędy, bo już tam się już i tak nasz patrol kończy.
Kurs setzen.
Teraz tutaj sobie płyniemy. Mam nadzieję. Tak jak widzicie, chyba tam już dwa te.
Rohr vier geladen.
Jeden to się kiosk bada, a drugi to jest tworza torpedy te.
Rohr eins geladen.
Oczywiście one są za tysiąc równy.
Rohr zwei geladen.
Jest równy tysiąc.
To sobie równy tysiąc.
W tej chwili zatopiliśmy bardzo dużo okrętów. Oj, bardzo dużo okrętów zatopiliśmy. Pobota. Bardzo dobrze zatopiliśmy kilka okrętów ponad, więc to jest nawet zajebiście. Teraz niedługo się przejście kolejne punkty do ołtarzu. Oczywiście na razie to się nie będzie ładować. Hmm. Zmoja konwekcyjna, jak, jak, jak wiecie. I dopóki on nas nie widzi, dopóki to coś do nas nie zakręci, ja mam pewność, że to nas, nas nie będzie na, na nas, dopóki to to nie zakręci, to nie będzie w naszym kierunku pędzić. Ja wiem, że jesteśmy bezpieczni. Tylko szkoda, że nie ma tego okręgu, bo ten okręg został zdjęty z optymizacji, przed nimi był taki okręg był. Dookoła taki. I tak pulsował i to bardzo mocno ściągało optymizację z gry. I niestety przez to nie, nie wiesz, ile płyniesz. To są miny. Spróbuję bardziej ściąć kurs.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Spróbuję jakoś to się przebić, ale będzie ciężko.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
piętnaście, dwadzieścia minut siedzisz na tym. Nic mam, nic mam włączone. O Jezu, płynę wolno. Mój błąd.
Schneller, schneller!
Ale ze mnie debil. Płynąłem bardzo powoli. O, stop. Bardzo nam się jeszcze nie skończył.
Legen Sie den Kurs an.
Jest to będzie taki kurzeczek dłuższy dam. Znowu dym z komina.
Legen Sie den Kurs an.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Nice. Znowu coś dużego.
Zu Befehl.
Mhm. Znowu coś wielkiego. Jak, kurczę, jak, jak, jak. Nie kupowałem to nikt nie zrobił, a jak nagrałem, to jest inne jajco. Oj, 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 oj. Muszę tym być okręty.
Dobra. Mały. Dobra, dwa, dwa małe. Ja noszę okręt.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Do Disney, do Disney, do Disney.
Ei, ei, Herr Kaleu.
Maksymalna prędkość.
Schneller, schneller!
Maksymalna moc okrętowa.
Rozpędzić łódź. Musimy się, musimy się jak najszybciej zanurzyć. Jak najszybciej. Na radio.
Ei, ei, Herr Kaleun.
Tak. Ale kile, kill bile. Ale będą kile. Kill, kill bile, ale, ale, ale będę moldował. Ale będzie dużo flagów.
Torpedo ausrichten.
Hmm. Spróbować górą, żeby wyminąć.
Koordinaten setzen.
Spróbować, spróbować, spróbować od góry.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Teraz znów będę mierzył, ale już na wolniejszym pułapie.
Torpedokurs berechnen.
Ja biorę okręty te większe okręty.
Torpedo ausrichten.
Las.
Rohr eins bewässern.
Tu chod... Nie.
Rohr zwei bewässern.
Wolę odpalić na razie pojedynczo torpedę. Statki się kupy zachowają jak... To są małe, to, to są dwupinki. To są, to, to są dość małe łodzie, więc...
Rohr eins bewässert.
Teraz się zatrzymam. Niech płyną. Widzę tylko ster.
Legen Sie den Kurs an.
I dam trochę do tyłu. Będę się trochę, trochę będę się cofał. I to jest idealnie.
Los!
Że to będę choć, choć o milimetr. Dobra, dostał. Zapalił się. Ale czy go, ale czy to go zatopi? Ale czy to go zatopi? Tego nie wiemy. Ale raczej pomimo go zatopi, bo widzę po, po, po zanurzeniu. I chłop z, wziął. Zagasił. Poprawka będzie.
Rohr zwei bewässern.
Dobra, chyba się znowu się pali.
Rohr zwei fertig.
Nie pali się. Nie, niestety oni za zasięgu. To torpeda, która to, to tam wejdzie, ona natrafi w tego.
Torpedokurs berechnen.
Więc muszę poczekać, aż on zagasi. A jednak zagasił.
Torpedo ausrichten.
Oj, zagasił.
Zwei bewässern.
Zagasił ogień. Mimo że ma przechył już na dziób. To dalej pływa.
Rohr zwei fertig.
Los!
Dobra, to wywalamy drugą torpedę. Znajdują od drugim. To nie jest fakt.
Teraz to musiał dostać.
Herr Kaleu?
Mi jakiś rozkaz. A możemy zameldować. Spróbujemy namierzyć
Torpedokurs berechnen.
te okręty.
Ale dlaczego będę wracał? Powoli. No ten już powolutku zaczyna tonąć. Powoli. Mam tylko torpedę.
Bewässern!
To możemy płynąć. Spokojnie.
Rohr drei bewässert.
A to przydałeś właśnie szyfrę właśnie w tej chwili. Ja, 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 ja na odwrót, nie wiem dlaczego to jest nieznany szyfrem, jak to powinno być. I to jest troszeczkę inaczej.
Ach, chybiła. Była na stałym namierzeniu.
Koordinaten setzen.
Trudno. Tylko do, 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 działa.
Rohr vier.
Ach, kurczę, torpeda będzie rozbrojona.
Bewässern!
Nie, muszę, muszę uzbroić. Uzbroić ją. Nie trzeba to mocniej.
Rohr vier.
Siedzimy się już, już, już na czerwono. Chyto nas, ale my już będziemy już napędem.
Tanks anblasen!
To będzie już za późno dla nich.
Rohr vier fertig.
Mm. Wyrąbało go w kosmos. Obsadzić działo. Obsadzić działo. I maksymalna prędkość naprzód. O! Już mam bugi. Muszę przybliżyć, żeby, żeby, żeby pada zresetować. No, jak przybliżam, to jest inaczej. A, baguje się w momencie, kiedy jak ja, ja przybliżam. O, już widzę, że już ma już, ma już dość. Pick up. Jak, jak, jak chcę uniknąć tego bugu?
Zobaczmy, czy ja włączę tryb ręczny. Nie, tryb ręczny jeszcze nie. Ale ja, ja, ale ja to pier...
Będzie krok przyczepią. Zmienię troszeczkę kurs tego okrętu, bo inaczej ponownie my, my, my zaraz niego przygwoździmy, a, a, ja, a ja tego bym nie chciał. On się pali, się powolutku, on się on powolutku zatonie.
Kapitän?
Więc ja walę w tego. Zaraz go wgniotę. No dawaj. Muszę otrzymać z daleko od tego okrętu. Bo okręt może mi się tutaj zwiść, wywalić do pulpitu. Tylko to nie to jest bardzo dużo problem, że nie wywalić do pulpitu. No jest to troszeczkę odróżnienie od Sonic Huntera, to troszeczkę inaczej działa system trafienia. Tu nie masz takiego jakby promienia, który pozwala ci,
Hüllenbruch, sie sinken.
że widzisz, że, że na pewno później wie, wie, upadnie. Po prostu musisz się domyślić, się dokładnie celować.
Feuer an Deck.
O, teraz, teraz to już gnoju utoniesz. Oj, utoniesz. Za, za to utoniesz na tacy. Dobra, znaczy. Wystarczy już tego walenia. Ja nie mam, bo powiedzieć, już nie mamy. No, bo za mną już tylko działo.
Hüllenbruch, sie sinken.
No i kolejny statek. Się spadł. Może jak się ciub jakby pęknął. Też też podłużę. Dobra, bo, bo mi się... Co zjeżdżę z tego statku, bo zaraz nas przyciera nas dorwą. Trzy tysiące. Oj, będzie bardzo sporo. Chwilę z tego się będę spadał. A teraz to jest subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć.